Ciekawa jestem z założenia, że okej, właśnie kamraci dochodzą do władzy, kamraci mają władzę. Jaka byłaby Polska pod rządami kamratów i właściwie jaki ustrój polityczny jest według was dla nas najwłaściwszy na ten moment?
Słuchaj, pierwsze co powołalibyśmy do życia Polski Urząd Bezpieczeństwa Narodowego. Oczyścilibyśmy władzę z ludzi, którzy reprezentują nie nasz interes narodowy, oprócz tego nie są Polakami i z tego faktu, że nie są Polakami, czynią sobie wielkie zasługi. Są ludzie w parlamencie, w rządzie, którzy nie chcą być Polakami, którzy się brzydzą być Polakami. Więc oni nie będą mogli piastować funkcji w państwie ważnych, takich jak na przykład parlamentarzysta, poseł, który ma decydować o naszym życiu, ma podejmować uchwały, ustawy, ma robić korektę w kodeksie karnym, a nie jest Polakiem. Dwa. Albo kolejny punkt, nie dwa. Składanie przysięgi na wierność narodowi. Oczywiście przysięga do nikogo, do niczego nie zobowiązuje, bo przysięgi się łamie. Niemniej, zmuszając ludzi albo proponując ludziom składanie przysięgi na wierność narodowi, bo nie wiem, czy wiesz, że nawet za PRL-u żołnierz polski składał przysięgę narodowi polskiemu. Dzisiaj żołnierz polski składa <laughs> przysięgę na konstytucję.
Na konstytucję.
No właśnie.
Jedyna służba, która składa przysięgę na wierność narodowi, jest policja.
Mhm.
O ironio, a tak jest. Więc złamanie tej przysięgi pociągałoby za sobą bardzo konkretne rozwiązania prawne.
Mhm.
Więc już by była selekcja. Nikt nikogo nie zmusza do składania przysięgi. Nie składasz, jesteś sędzią w sądzie rejonowym, okręgowym, naczelnym. No, musisz złożyć przysięgę na naród polski. W obliczu tam opatrzności Boga, na przodków, na potomnych składam przysięgę nie zdradzić polskiego interesu narodowego. No nie złożysz tej przysięgi, no możesz sobie, jak to się mówi, przekwalifikować się, tak?
No to na pewno będą tacy cwaniacy, którzy powiedzą, że on inaczej pojmuje interes narodowy. No ale jednak...
No właśnie, tak jak dzisiaj to ma miejsce, bo
Polski interes narodowy.
Ale tutaj mówimy o polskim interesie.
tak. Ilu patriotów, tyle różnych zdań czasem.
No ale nie sądzę na przykład, żeby Wietnamczyk mógł sobie to przekwalifikować na wietnamski interes narodowy. No jednak tutaj liczymy, mówimy o narodzie polskim. A jeśli chodzi o ustrój, to taką najbliższą formą chyba, którą można byłoby użyć jako właściwą, to byłaby dyktatura narodowa, tak?
Proszę bardzo. Dyktatura narodowa, oczywiście. A co za tym idzie? Upodmiotowienie Polaków w przedsiębiorczości, w wolności, w podatkach. O, pierwszym naszą decyzją po przejęciu totalnej władzy, uważajcie, Będzie likwidacja podatku, bo to jest podatek, to jest kara za pracę.
Dochodowego. Kara za pracę.
Tak.
Państwo ma tyle instrumentów. On jest przede wszystkim, Marcin, bardzo drogi w obsłudze ten podatek i tak naprawdę nie przynosi. On ma za zadanie paraliżować nas, uczyć nas kombinowania i kłamstwa. Bo co robią Polacy?
Ba, daje narzędzie administracyjne do ścigania ludzi za byle co, naprawdę, bo jeżeli normalny, przeciętny obywatel, w miarę inteligentny, pracujący w biurze, czyli posługujący się na ogół biegle mową i pismom, jakieś wypełnia dokumenty, generuje je, nie jest w stanie prawidłowo wypełnić PIT-u swojego zeznania, generuje się tam błędy, to znaczy, że ten system jest źle zorganizowany.
Tak. Tak. Zna prawo.
Polacy w ogóle między innymi w firmach poświęcają jedną z największej ilości czasu na prowadzenie dokumentacji.
Mhm.
Przy współczesnych narzędziach, jakim dysponuje państwo, podatków w ogóle może nie być. Ja nie mówię, że to jest rozwiązanie. I nawet nie uważam, żeby to było rozwiązanie, bo jest ono bardzo niebezpieczne. Może funkcjonować podatek inflacyjny, czyli państwo realizuje swoje potrzeby, jeżeli jest mądrze zarządzane i te potrzeby nie są rozdywane oczywiście, poprzez dodruk pieniądza, generowanie inflacji, to i tak całościowo jest sprawniejsze i tańsze niż tworzenie sytuacji, w której jest podatek dochodowy i ludzie są angażowani w płacenie tego podatku. No, oczywiście to nie jest tak, że ja pochwalam ten podatek, a tylko mówię, że takie możliwości są współcześnie.
Mówisz o podatku inflacyjnym.
O inflacyjnym, tak.
Tak. Natomiast podstawowa rzecz, przypilnowalibyśmy, bo leży to w naszym charakterze, żeby Polacy byli zamożni, a ba, nawet bogaci.
Mhm.
Należy też wykonać ogrom ciężkiej pracy, pracy społecznej, która w tej chwili też jest bardzo silnie zaangażowana w kształtowanie Nowopolaków.
Mielibyśmy... No.
Zmiany mentalne. Nie można doprowadzić do tego, że ludzie szczęśliwi są gnojeni przez nieszczęśliwych. Nie może być tak, że ludzie, którym się powiodło, osiągnęli jakiś sukces gospodarczy, finansowy, towarzyski czy organizacyjny, są w sposób praktycznie na pstryknięcie palcem niszczeni przez innych tylko dlatego, że ktoś zazdrości. Te staropolskie powiedzenie, że ja nie chcę mieć dwóch krów tak jak mój sąsiad, tylko żeby ta druga krowa zdechła.
Ale to nie jest staropolskie. Ja bym jednak stwierdził, że to jest cecha, która powstała dlatego, że żyły obok siebie dwa narody.
Tak, masz rację. Tak.
Dwa narody, więc ten drugi naród wykorzystywał sytuację, że czerpał korzyści z działalności szkodliwej dla tego podstawowego narodu.
Trzeba było podjudzić. Poza tym jest to mechanizm w psychologii znany pozytywnie napędzający.
No.
Jeżeli ktoś uznaje twoje sukcesy, to po pierwsze sam do nich dąży, sam by chciał to naśladować, a po drugie To buduje, ciągnie za sobą, jest efekt kuli śnieżnej, ciągnie za sobą coraz dalej. I w drugą stronę, jeśli doprowadzamy do tego, że jest zgorzknienie wśród ludzi, zazdrość, zawiść, to to niszczy wszystkich wkoło. No ale to jest permanentna cecha tego neoliberalnego systemu na całym świecie. Dlaczego? Dlatego, że prawie zawsze człowiek szczęśliwy jest dobry.
<laughs>
Człowiek dobry nie zawsze jest szczęśliwy, ale szczęśliwy prawie zawsze jest dobry.
Tak, z tym się zgodzę, z tym się zgodzę.
Jak jesteśmy szczęśliwi, to możemy na wiele rzeczy machnąć.
Nie mamy czasu na jad, nie?
Nie, ale nie możemy na wiele rzeczy machnąć ręką, powiedzieć tak, że dobra, niech...
A jaka tolerancja się pojawia, nie? Tak.
W momencie, w którym jesteśmy nieszczęśliwi, to nakręca się i mamy agresję, to jeszcze komuś dowalić, zniszczyć, zepsuć. Budowanie państwa również polega na budowaniu tego pozytywu, żebyśmy zaczęli dostrzegać u innych pozytyw, naśladować go, chwalić i rozwijać w sobie. Ale ta zepsuta tkanka, ta przerośnięta tkanka chorobą tego nie chce, bo to również problem polega na tym, że społeczeństwo ma nie być ze sobą w dobrej komunikatywie, skonsolidowane, jak to się kiedyś używało takiego zwrotu socjalizowane.
Mhm.
No a potem jest płacz, jak to jest, że ktoś tam kogoś zaczepia na ulicy, bije, a wszyscy się od niego odwracają. No jeszcze w latach 80. ja pamiętam, że ludzie reagowali na tego typu sytuacje.
Mhm. Tak.
I to zdecydowanie. To wprowadzone w latach 90. zmiany społeczne, sposobu reagowania, właśnie tworzenia podziałów, podsycania tych podziałów doprowadziły do tego,
To nawet Marcin, później, to pierwsze 2000 lata.
już koniec lat 90. to się zaczęło.
Jak Balcerowicz zaczął schładzać gospodarkę.
On powiedział, że schładza ją zamroził.
Tak. Mhm. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Deunizacja. To jest nasz twór, to słowo. My nie jesteśmy, nie jesteśmy za Brexitem jako celem. Brexit jest, polexit, przepraszam, jest środkiem. Natomiast deunizacja to jest wyrzucenie z naszego sposobu myślenia, że Unia jest dobra, bo Unia pokazała, że jest niedobra.
Że Unia coś daje, że Unia gwarantuje.
Unia nigdy nic nie dała, wszystko zabrała. Unia tylko sprytnie, propagandowo spuściła truciznę do mózgu Polaków, że Unia zrobiła coś dobrego.
Bo...
Poczekaj. Chciałem przypomnieć, w 1971 roku właściwie Gierek nastaje jako władca Polski.
Tak.
W ciągu 9 lat pod Gierkiem do 80 roku Polacy dokonali tak ogromnego skoku cywilizacyjnego. My możemy się śmiać, że co to za skok cywilizacyjny, Polonez i duży Fiat. No ale w tamtym czasie to tak, biorąc pod uwagę, że samodzielnie, bez żadnych dotacji z Unii Europejskich, Sami Polacy pod sobą, dla siebie, przez siebie, przez 9 lat zbudowali tyle, że jeszcze do dzisiaj wszystkiego nie rozkradziono.
No tak.